Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z kim mam przyjemność? Może tak, zacznijmy ludziom, przedstawi się pan i wtedy będziemy wiedzieli więcej.
Ja nazywam się Paweł Kowalski, mieszkam w miejscowości Wielowieś w gminie Scinawa.
Co się stało? Jaki problem tutaj właśnie chciałby nam pan powiedzieć? Bo to jest jednak problem.
Problem jest taki, że u nas w gminie niestety standardy demokratyczne są łamane. Otóż 25 stycznia tego roku udałem się na sesję Rady Miejskiej w Ścinawie, żeby posłuchać na temat skażenia wody w naszej gminie. Gdy już przyszedłem na tą sesję, niestety zostałem z tej sesji wyproszony przez przewodniczącego Rady. Powodem było to, że nie wpisałem się na listę obecności.
Ale jak? No to nie mogą obywatele przychodzić przez niezgodne z przepisami prawa.
No niestety pan przewodniczący tak się boi swoich wyborców, że wprowadza, że tak powiem, policję sesyjną, tak jest to fachowo nazwane, i wyborcy, którzy nie chcą się przedstawiać z imienia i nazwiska, którzy mogliby powiedzieć coś, czego on akurat nie chce usłyszeć, nie mogą przebywać na takiej sesji, są wypraszani.
Mógłby pan powiedzieć nazwisko tego pana, bo to jest fenomen chyba jakiś.
Przewodniczący Rady Miejskiej w Ścinawie, pan Marek Szopa.
No proszę.
Ja powiedziałem, że tej sprawy nie zostawię, tak. Z początku chciałem ją załatwić, powiedzmy, polubownie. Zwróciłem się do ludzi blisko związanymi z panem Szopą, czyli tutaj pan nasz radny z mojego okręgu, pan Sitarski Edward, czy nawet sam burmistrz miasta i gminy Scinawa, pan Krystian Kosztyła. Powiedziałem im, że ja po prostu chciałbym tylko, żeby pan Szopa mnie przeprosił i nic z tego nie będzie. Usłyszałem tylko jedno, że pan Szopa nieoficjalnie to i powiedział, że on nie będzie się tłumaczył ze swojego postępowania. To mnie bardzo zdenerwowało, słowo przepraszam, że tak powiem, tak ciężko chyba przez gardło nie przechodzi. Postanowiłem, że zawalczę o swoją godność, o swoje prawo obywatela. Zgłosiłem sprawę do Rzecznika Praw Obywatelskich, zgłosiłem tę sprawę do Urzędu Wojewódzkiego, do Komisji Skarg i Wniosków przy Radzie Gminy Scinawa i Rzecznik Praw Obywatelskich i inne instytucje, do których zgłosiłem, przyznali mi rację, że nie ma pan przewodniczący Szopa prawa wydalać ludzi z sesji. Jest to konstytucyjne prawo bezpośrednio wynikające z artykułu 61 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej. To prawo też wynika z artykułu 11b ustawy o samorządzie gminnym. Pan Szopa po prostu nadużył swojej władzy, nie dopuszczając mieszkańców do udziału w sesji Rady.
A niech pan powie mi, bo teraz sesje muszą być nagrywane. Czy ta sytuacja, to zdarzenie było nagrane?
Tak, to zdarzenie było nagrane, jest ogólnie dostępne na stronie BIP-u miasta i gminy Scinawa, jest to też dostępne w YouTubie, można to sobie zobaczyć. Tym nagraniem, że tak powiem, Dysponuje też już prokuratura, ponieważ sprawę zgłosiłem do prokuratury ze względu na możliwość naruszenia tutaj artykułu 231 kodeksu karnego, czyli nadużycie swoich uprawnień.
Dostał, jak słyszałem, dostał pan pismo już od rzecznika i jaka była, to może pan pokazać nam tutaj do kamery?
Tak, dostałem pismo od Rzecznika Praw Obywatelskich. Rzecznik jednoznacznie określił, że zachowanie pana przewodniczącego Szopy jawnie łamie i narusza prawa człowieka i obywatela.
Niech pan mi teraz odpowie, czy na przykład my byśmy się, gdybyśmy się my wybrali jako telewizja na sesję Rady Gminy czy miasta Scinawa, też zostalibyśmy wyproszeni?
Myślę, że nie, że pan Szopa już w pewnym sensie poniósł nauczkę ze swojego zachowania, gdyż sytuacja od maja, czyli odkąd przyszło pismo Rzecznika Praw Obywatelskich, wygląda na sesjach tak, że to nie pan Szopa prowadzi sesję, tylko jego zastępczyni pani Żogalska. Pan Szopa już nie prowadzi sesji, nie zwołuje sesji, chociaż dalej jest przewodniczącym, co moim zdaniem jest sytuacją absurdalną, bo gmina nie chce, jeżeli pan Szopa nie chce prowadzić sesji, nie może prowadzić sesji, to powinien zrezygnować ze swojej funkcji i przekazać swoje wszystkie uprawnienia na przykład wiceprzewodniczącej pani Żogalskiej.
Jak Państwo widzą, sytuacje są dziwne. Ustawy, rozporządzenia, prawo mówi jedno, a politycy czy wybrani przez nas ludzie do rad robią drugie. Trzeba z tym skończyć. Trzeba po prostu chodzić na tę sesję, obserwować tych ludzi, bo wtedy oni mają mniejsze pole do popisu. Tu sytuacja pana mówi wyraźnie. Oni chcą przejąć władzę absolutną. To nie jest normalne, to nie jest zgodne z przepisami prawa. Pan tutaj walczy i to jest postawa godna zauważenia. Wszyscy jednak powinni dbać o swoje prawa, bo to, co zrobią oni tam w Radzie, potem oddziałuje to na całe społeczeństwo. Co pan zamierza dalej walczyć?
Tak, oczywiście, cały czas będę walczył, bo uważam, że zachowanie całej Rady jest, delikatnie mówiąc, patologiczne. Rada jest, że tak powiem, na usługach tutaj pana burmistrza naszego. Każdą, że tak powiem, uchwałę praktycznie jednogłośnie, jest tylko jeden radny opozycyjny, który przeciwstawia się temu. Uchwały są głosowane. Wygląda to mniej więcej tak, że jeszcze dobrze przewodnicząca nie zdąży czytać projektu uchwały, już są podniesione ręce za. No nie jest to normalna sytuacja, jeżeli głosuje się uchwały, nie dyskutując o tych uchwałach, nie uzasadniając tych uchwał. Ja zadałem zapytania radnym gminy Scinawa, jak oni się zapatrują na to, że osoba łamiąca prawa człowieka i obywatela stoi na ich czele. Czy im to nie przeszkadza, że osoba łamiąca prawo, łamiąca demokrację stoi na tych czele? Niestety do dnia dzisiejszego jeszcze nie uzyskałem odpowiedzi od radnych i od całej rady.
Jak Państwo widzą, ale czy są jakieś komisje, na których no, proceduje się, omawia się dane uchwały? Bywał Pan na takich komisjach?
Proszę pana, nie istnieje u nas coś takiego jak komisje. Żadna komisja nie obraduje osobno. Powstał w gminie Ścinawa taki twór jak komisje wspólne. Są one robione na godzinę, dwie przed radą. Wszyscy się zbierają wtedy i dyskutują nad jednym problemem. Nie ma czegoś takiego, że na przykład komisja skarg obraduje osobno, czy komisja rewizyjna obraduje osobno, czy komisja powiedzmy zdrowia i oświaty obraduje osobno. Te komisje zbierają się wspólnie, coś sobie tam razem ustalą i tak to wygląda. Tak naprawdę dostęp do członków tych komisji jest utrudniony, to jest wszystko, że tak powiem, w jednym ugrupowaniu i oni po prostu z góry ustalają to, co chcą ustalić. Nie ma możliwości dotarcia do komisji.
Zapytam jeszcze Pana, bo wiem, że jest w tej radzie jeden człowiek, który jest jakby w opozycji do tej rady przychylnej burmistrzowi. Czy ten człowiek, ten radny jest w jakiejś komisji?
Tak, ten radny jest w komisji, bodajże komisji zajmującej się chyba nieruchomościami i czymś tam jeszcze. Dokładnie nie wiem, nie jestem, ale jest w jednej komisji i bierze udział. Dokładnie nie wiem, nie chciałbym tutaj skłamać.
To trzeba stwierdzić, że no, mieli chociaż tą odwagę zaprosić tego opozycyjnego radnego do jednej z komisji jako kuriozum, czy może jako kokieterię? No będziesz, to będziesz może spokojniejszy. Jak pan o tym myśli? Bo widzę, że
W ten sposób, że oni po prostu jeszcze zawiązują tę komisję na pierwszych sesjach, na pierwszej czy może na drugiej sesji, może jeszcze nie wiedzieli o tym, że pan radny
jest w opozycji.
jest w opozycji i tak to moim zdaniem wygląda.
Dziękuję panu za wywiad, dowiedzieliśmy się znacznie więcej. Wierzymy w to, że pan będzie dalej walczył z tą patologią, jak to pan tu nazwał. My też zauważyliśmy to, będziemy w kontakcie i będziemy starali się pomóc całej gminie Ścinawa. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję.